Cześć. Dzisiaj wrzucam film z ostatniego zimowego wyjścia w góry, które udało nam się zaliczyć z Dominem w tym sezonie. Wybraliśmy Waligórę. Blisko z Wrocławia, krótka trasa, no i fakt, że po zejściu możemy przybić pieczątkę w schronisku Andrzejówka. Właściwie ten wypad był bardziej spacerem z psami w górskim klimacie i pożegnaniem ze śniegiem niż jakąś planowaną trasą. Kolejna szybka akcja. Ja skończyłem pracę po południu, zapakowaliśmy się do auta i ruszyliśmy w kierunku Gór Suchych, gdzie Waligóra jest najwyższym szczytem. Wiedziałem, że szlak prowadzący od strony Andrzejówki to krótkie, ale ostre podejście, ale coś pomieszałem z nawigowaniem i ostatecznie weszliśmy na dziko, bo zależało nam, żeby być na szczycie w trakcie zachodu słońca. Musieliśmy przedzierać się przez grubą warstwę topniejącego śniegu, w której co moment się zapadaliśmy. No. Psom też nie było łatwo, ale udało się. Taka szybka akcja na sobotni wieczór, wiecie. Niektórzy kumple o tej porze spotykają się w pubach na piwie, a my wolimy spędzić ten czas w górach. Życie jest krótkie, a masywów górskich tak dużo, że szkoda tracić czas w mieście. Polecam każdemu od czasu do czasu zmienić zatłoczoną knajpę na noc w pustym lesie.
No i jesteśmy. Waligóra, dotarliśmy. Nie wiem, czy to był dobry szlak, którym szliśmy, ale ważne, że jesteśmy na szczycie. Idealnie się złapaliśmy, bo jest magiczny zachód słońca za nami, więc w sam czas. Schodzimy teraz przez las do rozdroża pod Suchawą, żółtym szlakiem. Fajnie było zobaczyć Waligórę dokładnie o zachodzie słońca, więc świetny klimat takiej czerwieni, która się rozlewała. Dzisiaj jest zupełnie też bezchmurno, bezwietrznie, więc szło się naprawdę bardzo przyjemnie, mimo tego ostrego podejścia. A na szczycie zaskoczył nas właśnie ten widok ładnie zachodzącego słońca. Jeszcze teraz przez drzewa przebija się ta czerwień, pomarańcz, więc wygląda to naprawdę nieźle. Pamiętam, jak pierwszy raz byłem w górach, kiedy zachodziło słońce i wtedy towarzyszyło mi takie delikatne uczucie niepokoju, bo za moment zrobi się ciemno, oznaczenia na drzewach będą coraz słabiej widoczne. Teraz mamy ze sobą czołówki, mamy też zapasowe latarki, więc jak tylko zrobi się ciemno, to wyciągniemy je i będziemy mogli sobie oświecać drogę. Pierwszy raz, jak byłem o zachodzie słońca w górach, to był to masyw Śnieżnika, właśnie schodziłem wtedy z samego szczytu. No i było tak dosyć niepokojąco. Teraz jesteśmy fajnie przygotowani z Dominem, więc nie ma problemu z tym, żeby trafić z powrotem, skąd przyszliśmy. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda za moimi plecami.
Psy zahipnotyzowane. Czego? Zbliżamy się do końca naszej podróży, już ciemno się zrobiło, zmierzch nas zastał. Czołówek jeszcze nie wyciągamy, bo trasa jest bardzo prosta i nie ma takiej potrzeby. Już widzimy Andrzejówkę, także za moment będziemy w bazie. Auto i na Wrocław. Szybka, fajna weekendówka, elegancko też dlatego, że ja dzisiaj byłem w pracy, więc to taki dzień przekrojony obowiązkami, ale fajnie zakończony. Także do zobaczenia na szlaku. Serwus. Morda. Zakaz noszenia mord.